Pociąg Intercity Błatnia odjechał ze stacji Bielsko-Biała Główna z kompletem zadowolonych pasażerów.
Tak, czekaliśmy bardzo, bo pociągiem jest wygodniej, szybciej. Także ja jestem bardzo zadowolona. Nawet sobie nie zdawałam, dopóki nie zaczęłam pracy w Krakowie, jak wiele ludzi również z Bielska dojeżdża do Krakowa, więc super.
To połączenie pod względem szybkości i wygody podróży jest bezkonkurencyjne.
Nowe połączenie, które otwieramy, najszybsze w historii, jeśli chodzi o połączenie Bielska z Krakowem, ale też trwa remont trasy od Pszczyny w kierunku Katowic.
Bilety rozchodzą się jak ciepłe bułeczki. Tutaj na to połączenie już od dawna nie ma miejscówek. Dlatego myślimy o tym, żeby rozwijać tą linię kolejową, żeby tych połączeń było więcej.
Podbeskidzie, liczące blisko milion mieszkańców, zyskało komfortowe połączenie z drugim po Warszawie największym miastem w Polsce.
Skok czasowy dojazdu i komfort jest nieporównywalny, dlatego myślę, że nie tylko bielszczanie, ale mieszkańcy całego subregionu niezwykle się cieszą z tego połączenia. Postulowaliśmy, tak jak pan redaktor wspomniał, o to od lat. No i dzisiaj jest ten dzień o 7 rano.
Otwarcie na wszystkie możliwości gospodarcze związane z pracą, edukacją, kulturą. To jest coś, co w znakomity sposób przybliża nas do Małopolski. Bielsko-Biała i Kraków nigdy nie były tak blisko.
Linię do Krakowa obsługują nowoczesne, klimatyzowane pociągi elektryczne typu ED74.
Szybkie połączenie z Bielska Białej do Krakowa to będą 4 pociągi dziennie w czasie przejazdu 75 minut. Jest to czas przejazdu, który jest konkurencyjny wobec transportu samochodowego.
Po zakończeniu modernizacji najważniejszej dla mieszkańców Podbeskidzia linii kolejowej do Katowic czas podróży znacznie się skróci.
Żeby w 2027 roku te połączenia z Bielska do Katowic też już były w czasie 35-40 minut dla najszybszych pociągów. To jest odległość 55 km.
Szybciej przez Katowice dojedziemy wówczas z Bielska-Białej do Warszawy i Trójmiasta, linią obsługiwaną przez pociągi Pendolino. Ireneusz Kaznocha, Aktualności.